Pierw fotkę se strzela? A, ładnie.
Ale piękny, ale jesteś piękny. Jeszcze takiego amura w życiu nie podnosiłem, ani nie miałem. Ja pierniczę, jak ja to mam dźwignąć? Ale mi się zachciało ryb łowić. Takie jakieś, jakieś takie konie.
A tu nie idź, bo tu są te trzciny.
Ale ryba. Ja pierniczę.
Większy niż te?
W nocy miał piętnaście.
Niż te łososie?
A.
Większy. O.
No.
No, tak go weź.
O.
O, jest, jest piękny.
Jocie. Mieciu telefonem zdjęcie.
Świeci się jak.
Telefonem zdjęcie.
Akurat ogon byś, ogon byś musiał umieć.
Moment, moment.
O. Się nie da na wyprostowanie. Zrób mi zdjęcie telefonem.
Już, już, już.
Tomek mi przejść.
Kurwa, ktoś dzwoni. Halo?
Na chwilę. Ale rybka. Ale jesteś.
No dobra, później, no. Tu dwadzieścia dziewięć kilo złapali, na razie.
Ale piękna ryba.
Na trzynaście.
Od, odblokuj.
Ja.
Ale amura. No.
O mnie chce wytrzymać coś, kurwa.
Gdzie? No dobra. No. No, hej.
Zrób zdjęcie, a potem wideo.
No.
Też telefonem. Takie krótkie. O. O. Mieciu, wal.
Tak, tak, tak. Ej, głowę, stój się ten. Cień robisz na analizie.
Aha, aha. Dobra, to ja przejdę sobie. Kurwa, Artur, za, zablokowane. Nie odblokowało się.
Jak no Mietek, no kurka.
No kurwa, no to ja za, nie zablokowałem go.
Rób jakieś zdjęcia czy coś, żeby się nie zablokował.
To tu się ta kołyska podnosi, nie? Musisz tak trochę...
No to wiesz, nie mam wprawy z takimi klocami. Dopiero pierwszy rok. O, ja pierniczę. Jak, jak ja mam. Coś pięknego. Jaka piękna. Dobra, na drugą stronę. Zrobiłeś, Mietek?
Tak.
Dobra.
Nie chcę przed kadrem przejść.
Dobra. Pójdziemy z nim tam i tam już go puszczę.
Czekaj jeszcze raz, nie?
Jeszcze raz z tej strony. Chodź, zaraz cię wypuszczę. Płyń po Kazika. Albo potem trzydzieści dwa kilo tego amura. Ja wstrzymam problem. Naprawdę.
Nie jest to łatwe.
Nie dam rady. Już mam dość. Tak, dobra.
Mm.
Nie dam rady. Ale rybka. Dobra, wystarczy. Idziemy ją tu wypuścić. Ale pięknie. Ojej. To jest co? To siatka na razie.
Rozdepnij to, bo ty musisz podnosić, a teraz tu wiesz.
O, mi się naleje.
Coś na pływaczkę?
Tak, no na tego.
A to co?
Idziesz do domku. Piękny.
Po raz kolejny piękna ryba na stanowisku trzynaście, tym razem amur.
Dobra. Dobra.
Zobaczymy.
Weź tą kołyskę.
Artur, dwadzieścia dziewięć kilo, nie?
A.
Dobra, no.
trzydzieści jeden.
dwadzieścia dziewięć.
Yeah!
Odszedł. I teraz szczęśliwy łowca tutaj, proszę pomachać, piąteczka.
Znowu popek.
Gratulacje.
Łowisko Gosławice, najlepsze na świecie. Nie ma lepszego. Tanio, duże ryby mają.
Panie.
Opiekun jest znakomity, pomocny, przyjazny. A Dawid